Cześć! Był już odcinek o 10 ciekawych nawiązaniach do Shreka, dlatego dzisiaj na celownik weźmiemy sobie twórczość Tima Burtona, czyli Wednesday. Jesteście gotowi? Zaczynamy! Numer 1. Pierwsza scena z Wednesday, pokazująca związanego w szafce Pugsleya, jest niejako ukłonem do filmu z 1991 roku, w którym to Pugsley również był taką zabawką, świnką, przystaweczką. Jabłko jest niejako tego potwierdzeniem, gdyż zazwyczaj tak podaje się pieczone świnie w większości filmach. Najlepszy obraz potwierdzający moje słowa możemy ujrzeć w tym ujęciu.
Look, our little
Nasz synek.
All tuckered out.
Podtuczył się.
so sweet.
Słodki.
He looks just like a little entree.
Przystaweczka.
Where's the party?
Co z przyjęciem?
It's over, darling.
Skończyło się.
Have you seen your
Numer 2. Zapewne tego nie dostrzegliście, natomiast w pierwszym odcinku, kiedy dyrektorka Larissa Weems przywiozła Wednesday do dr Kinbot, na drzwiach wejściowych możemy dostrzec nazwiska showrunnerów serialu. Jest to mały szczegół, ale jednak jest. W odcinku trzecim, podczas dialogu Wednesday z Tylerem, Tyler po zapytaniu Wednesday, czy była skautką, to odpowiada, że pożarłaby skauta na śniadanie. Jest to oczywiście kolejne nawiązanie do filmu z 1991 roku, kiedy to Wednesday wraz z Pugsleyem sprzedawali lemoniadę pewnej skautce.
Is this made from real lemons?
Użyliście prawdziwych cytryn?
Yes. I only like all natural fruits and beverages, organically grown, with no preservatives.
Usunęłam z diety produkty zmodyfikowane genetycznie i konserwanty.
Are you sure they're real lemons?
Możecie ręczyć za te cytryny?
Yes. Well, I'll tell you what.
Kupię od was szklankę lemoniady, jeżeli wy kupicie pudełko ciasteczek.
I'll buy a cup if you buy a box of my delicious Girl Scout cookies. Do we have a deal?
Zgoda?
Are they made from real Girl Scouts?
Użyliście prawdziwych harcerek?
Numer 4. W odcinku czwartym, podczas rozmowy Wednesday z szeryfem, ten nazywa dziewczynę Velmą, co jest nawiązaniem do odcinka z animowanego serialu z 1972 roku, w którym to gościnnie wystąpili Addamsowie.
Bye. Come on, Shaggy. Let's go in. Brother, nothing can get me to set foot inside that place. Nothing except that.
Good gracious, what was
Numer 5. W siódmym odcinku, kiedy Wednesday powraca do tajnego miejsca spotkania Nightshades, kiedy wraz z wujkiem Festerem napotykają tajemniczy obraz w holu, możemy dostrzec, że jest to nie kto inny jak wujek It. Numer 6. Mogliście tego również nie dostrzec, natomiast wszystkie posągi w szkole zostały zaprojektowane tak, żeby reprezentowały różne grupy społeczne w szkole. Mamy tutaj m.in. wampiry, gorgony czy też syreny. Numer 7. Jakiś czas temu wrzuciłem odcinek o Frankensteinie. Jak się okazuje, nawiązanie do słynnej powieści Mary Shelley możemy znaleźć również i tutaj, a mianowicie Joseph Crackstone powstał w taki sam sposób jak nasze słynne monstrum. Został poskładany z rozczłonkowanych części ciała i ożywiony za pomocą piorunów. Numer 8. W odcinku czwartym po słynnym tańcu, kiedy nasi bohaterowie zostali potraktowani farbą ze spryskiwaczy, można dostrzec pewne nawiązanie do filmu z 1991 roku, kiedy to Wednesday i Pugsley odgrywali rolę dziecięcą na scenie.
O dumna śmierci, w twej wiecznej otchłani jakąż obchodzić myślisz uroczystość? Słodkie zapomnienie, otwórz swe ramiona.
I to by było wszystko w tym odcinku. Nie przedłużając, zachęcam do pozostawienia subskrypcji oraz lajka i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!